Może zacznę od gratulacji, tak, tutaj dla trenera, dla gospodarzy. Na pewno no, chciałbym <clears throat> być na pewno troszeczkę też w innej sytuacji, bo można było, tak, zwłaszcza w końcówce gdzieś tam tego meczu i zupełnie inaczej bym się czuł tutaj, ale muszę przyznać, że jestem drugi raz w Kaliszu, pierwszy raz po tej wybudowanej trybunie i mogę tylko powiedzieć tutaj w samych superlatywach, jeśli chodzi o nie wiem, i zmiany, ale też i boisko, i tą otoczkę, także na pewno na duży plus, na duży minus na pewno mój tutaj wynik, ale jeśli chodzi o mecz, to na pewno nie chciałbym tutaj mówić, że to znaczy tak wyrównane, może źle to zabrzmi, bo tych sytuacji może i z jednej strony i z drugiej strony nie było za dużo. Co prawda wynik dwoma bramkami przegraliśmy, ale mówię tutaj, tak jak pan wspomniał, mogło być troszeczkę zupełnie, zupełnie inaczej, zwłaszcza że w drugiej połowie no, <clears throat> chcieliśmy koniecznie odrobić tą jedną bramkę. Wydawało się, że jesteśmy już gdzieś bliżej, ale niestety no, tracimy za, jak powiedziałem to w szatni zawodnikom, że za miękkie bramki jak na tą ligę. No musimy dużo, dużo wniosków wyciągnąć, aczkolwiek dla nas może w tej sytuacji po drugiej porażce to 6 dni może być za mało. Mam nadzieję, że tyle starczy, ale mówię, no mogliśmy zdecydowanie lepiej skuteczniej zagrać, nie popełnić takich błędów i w innej sytuacji byśmy dzisiaj wracali, a natomiast mówię, ta liga nas troszeczkę szybko weryfikuje i mam nadzieję, że tutaj jakieś wnioski wyciągniemy, mówię, takie, które nam pomogą w następnym spotkaniu na własnym boisku zagrać już tak jak w pierwszym spotkaniu z Bełchatowem, gdzie naprawdę wyszliśmy pewni siebie, a tak widzę, że zespół czeka, kiedy jak stracimy bramkę, to zaczynamy grać swoją piłkę, także szkoda na pewno, ale mówię, no wiemy, że mówię, no, trzeba dobrze bronić i tak samo dobrze atakować, żeby mecze wygrywać, także tyle, dziękuję.
Na pewno mecz emocjonalny, szczególnie w drugiej połowie, taki otwarty mecz. Oczywiście wszystko determinowała pierwsza połowa, bo w pierwszej połowie zespół z Puław grał bardzo zachowawczo, grali przede wszystkim na własnej połowie i my, mając no, troszkę, szczególnie jeśli chodzi o środkową linię, pewne problemy, nowi zawodnicy jak Toni, jak Kamil Koczy, Wysokiński, no musimy się zgrywać, musimy szukać lepszego zrozumienia, lepszego grania i o ile to operowanie piłką gdzieś w środkowej strefie było nie najgorsze, no to im bliżej bramki jakieś tam problemy były, ale bramka strzelona zdeterminowała to, co się działo po przerwie. Wiedzieliśmy, że przeciwnik nie ma nic do stracenia, trochę się otworzy, a z racji tego, że my mamy pewien sposób na grę i nigdy nie będziemy grać zachowawczo i bronić się, bo po to trenujemy, żeby grać do przodu ofensywnie, no to z tego to wynikało. Strzeliliśmy, przeciwnik strzelił bramkę na 1-1, wydawało się, że to będzie trudne, ale właśnie jedna i druga drużyna chciała wygrać mecz. W tym momencie nam się udało wykorzystać rzut karny, później na przeciwnik nie strzelił, myśmy jeszcze mogli, czy nieuznana bramka, którą strzelił Piotrek Giel, także dużo się działo i ja muszę tu pogratulować chłopakom, bo nie był to łatwy mecz po dwóch porażkach, gdzie szukamy właśnie optymalnego rozwiązania. Wypadnięcie Adiego nam znowu pewne rzeczy, plany pokrzyżowały, ale no na tym to polega, za to nam płacą, żeby w trudnych momentach no, szukać takiego rozwiązania, które pozwoli nam zdobyć 3 punkty. Dzisiaj to się udało, albo może powiem, dzisiaj mieliśmy w zespole zawodników, którzy potrafią piłką operować, piłkę grać, na takich postawiliśmy. Mam nadzieję, że to tylko może procentować na przyszłość. Każdy zawodnik, każdy zespół musi się budować, czas pracuje na naszą korzyść. No, dzisiaj muszę ocenić bardzo ta praca, którą wykonał w ostatnim okresie Toni, jak tu do nas dołączył. Dzisiaj to było widoczne, bo zostawił dużo zdrowia i najważniejsze, że to zdrowie potrafił zostawić na boisku, czyli można powiedzieć, że pod względem fizycznym zrobił ogromny progres, za to, że umie grać w piłkę i potrafi zrobić różnicę, to wiedzieliśmy od samego początku. Szkoda tylko, że nie strzelił sobie bramki, bo uderzył z przeglądem w poprzeczkę, no ale niestety zabrakło mu 2-3 centymetrów. Ale ogólnie grał bardzo dobrze i mam nadzieję, że w przyszłości będzie z niego duży pożytek.
Przebieg meczu pod nasze dyktando. Przeciwnik tak naprawdę taką stuprocentową sytuację stworzył dopiero przy bramce. No i rzut karny z autu, który gdzieś tam nie powinien się wydarzyć, no ale takie rzeczy czasem się zdarzają i na pewno nad takimi elementami musimy popracować. Na pewno gdzieś jest złość na boisku w takich momentach, ale najważniejsze jest też troszeczkę zachować chłodną głowę, bo tracimy bramkę i momentalnie praktycznie odzyskujemy. Bardzo dobre zachowanie Tony'ego czy Kamila Koczego w tej sytuacji i dało nam karnego.
Myślę, że to są też ważne aspekty gdzieś tam mentalne troszeczkę, bo wiadomo, po dwóch meczach przegranych to też nie jest tak łatwo kolorowo wyjść sobie na mecz i gdzieś nie myśleć o tym, co było wcześniej, no ale widać, dzisiaj nam się udało. Fajnie właśnie, że mentalnie gdzieś tam podnieśliśmy się przy stracie bramki na 1-1. Karny obroniony, nieobroniony, strzelony, no jak to nie nazwać, to zasługa też Krakiego. I gdzieś takie elementy myślę, że będą nas budować małymi krokami, gdzieś te głowy będą coraz lżejsze i myślę, że te wyniki też będą coraz lepsze.
Na pewno cieszy bramka strzelona, ale bardziej cieszę się z tego, że pomogłem drużynie przede wszystkim, bo po dwóch porażkach na pewno nie jest łatwo się podnieść, a my to dzisiaj zrobiliśmy. Potrzebowaliśmy tych trzech punktów jak wody. Gdzieś to bardzo cieszy, bo na pewno łamiemy gdzieś serię przegranych, a potrzebowaliśmy punktów, żeby złapać oddech i złapać tą pewność przede wszystkim, bo powoli budowaliśmy w tym meczu swoją pewność, łapaliśmy rytm i tak samo wygrane dają pewność i pozwalają się cieszyć z gry. I to dzisiaj było widać, mam nadzieję.
A jakbyś ocenił w ogóle swój początek w KKS-ie Kalisz? Jak ci się tutaj mieszka, trenuje? Jak byś ocenił także też swój progres w tym zespole?
Cieszę się na pewno, że tutaj trafiłem. Jest to miejsce, gdzie na pewno się rozwinę i to czuję od samego początku. Przy tym trenerze, gdzieś przy tych zawodnikach jestem w stanie się uczyć, zbierać doświadczenie i z tego się bardzo cieszę, bo to jest na pewno dobre miejsce do rozwoju i w odpowiednie trafiłem.